Dlaczego powinieneś zagrać na InkMC.pl Caveblock? Dungeon. Jeżeli się na niego przeteleportujesz, możesz spotkać albo bossa, albo zabijać takie szkielety, z których jeżeli zabijesz, będziesz musiał zabić 20 takich szkieletów, aby zdobyć magiczną monetę. Kiedy wbijesz, otrzymujesz darmowego VIP-a na serwerze na całą edycję, ale jeżeli wpiszesz ukośnik kod SVIP, dostaniesz darmowego SVIP-a. A skoro wpisaliśmy przed chwilą kod, to jeszcze jest kod YouTube. Zdobywamy legendarny klucz. I kod TikTok. Zdobywamy legendarny klucz. Jeszcze, jeżeli wpiszemy kod nie kod, tylko kit, kluczyk, codzienny kluczyk, zdobędziemy legendarny klucz. Mamy również tutaj system darmowego odbierania kluczy pod komendą daily bonus. Możemy odbierać klucze. Ja za dzień czwarty dostałem 4 klucze. Oczywiście mamy skrzynki. Jest zwykła skrzynka, no drop taki mech, jest voucher jedynie fajny. Mamy epicką skrzynię i legendarną, z której możemy dropnąć albo legendarne przedmioty, elytrę, beacon, jak i poprzez customowe przedmioty, czyli Kilof 6.6, który niszczy aż 36 bloków naraz, posiadam go. Mączkę kostną 9x9, motykę, czwarty poziom. Tutaj macie też opisane, co robi. No i zdrapka, z której dostajemy od 1 do 5 tokenów, kobeliksy, spawnery, klucze. Również jeżeli popatrzymy tutaj na bok, mamy scoreboarda, na którym pisze rangę, pieniądze i tokeny. Za te tokeny pod komendą sklep mamy sklep za tokeny, w którym możemy kupić kilo, dostęp do komendy, elytrę, głowę smoka, shulker boxy, VIPa nie musimy, bo już mamy. Na całą edycję zwykły klucz za jedną sztukę zwykłego klucza za 4 tokeny. Dostęp do fly całą edycję, pogrubiony niebieski nick, turbo drop i tym podobne. Również mamy dostęp do takiej komendy jak ukośnik podpis, dzięki której na przykład kiedy weźmiemy jakiś item, wpiszemy na przykład ukośnik podpis, podpis, jakieś kolorki sobie dam, na przykład 4L, siemanko, staw sub.
To mamy. Siemanko, zostaw suba. A na sam koniec tej reklamy otworzę 5 legendarnych skrzynek. Otwórz skrzynkę. Mamy spawner owiec, szkieletów, to jest dobry spawner nawet. Papuga. O, trójząb. I 32 bloki emeraldów, dzięki któremu będziemy mogli je położyć na naszej jaskini i zdobyć poziom jaskini.